Pan redaktor też pytał o tą rolę wiernych świeckich w Kościele, którzy bardzo często mają jakieś pomysły, coś chcą zrobić, próbują namówić do tego hierarchię, a jednak hierarchia nie za bardzo chce ich słuchać i robi po swojemu. I to nas prowadzi do tego, ażeby spróbować obudzić tych proroków, pobudzić tych proroków, którzy są w Kościele, spróbować podjąć większą współpracę właśnie pomiędzy hierarchią a osobami świeckimi. I spoglądaliśmy tutaj na naszego zachodniego sąsiada, na Kościół w Niemczech, w którym zaczęła się droga synodalna i postawiliśmy taką tezę w pewnym momencie, że może dobrze by było, ażeby zrobić ferment także w polskim Kościele, bo ostatni synod plenarny był dawno, dawno temu, w roku chyba 91. I takiej rzeczowej dyskusji w tej chwili o problemach w Kościele tak na dobrą sprawę nie ma. To znaczy, może na wyrost mówię, że nie ma, bo ona się toczy na różnych płaszczyznach, w różnych środowiskach. Natomiast jakiegoś takiego ogólnego zebrania tych wszystkich pomysłów, problemów i szukania dróg wyjścia specjalnie nie ma. W tej chwili mamy coś takiego, świętej pamięci biskup Tadeusz Pieronek kiedyś mówił o tym, że biskupi są jak książęta, każdy na własnym skrawku terytorium. I rzeczywiście każda diecezja jest w jakiś sposób zróżnicowana, ma swoje problemy, natomiast tak czy inaczej, czy to jest archidiecezja przemyska, czy to na przykład archidiecezja szczecińsko-kamieńska, położona na zupełnie dwóch różnych krańcach Polski z różnymi problemami, znajdują się w obrębie tego samego kraju, biskupi są członkami tego samego episkopatu i właściwie powinniśmy dyskutować na tym, co możemy w skali kraju, w skali Kościoła w Polsce próbować zmienić. Ksiądz biskup też powiedział o tym, że mamy problem ze stanięciem w prawdzie i za mało mówimy o kwestiach, że Kościół hierarchiczny za mało mówi o kwestiach społecznych, ale no, ma też niestety problem z tym, żeby zmierzyć się ze sprawami bardzo trudnymi, ze sprawami, które no tak, ze sprawami, przez które też wielu katolików dzisiaj zamyka drzwi od Kościoła i mówi, ja nie chcę mieć z tym Kościołem nic wspólnego. Mam tu w tym momencie na myśli chociażby głośne sprawy dotyczące kryzysu związanego z molestowaniem seksualnym nieletnich. Tak? Niby się próbuje te problemy rozwiązywać, ale jednak idzie to jak po grudzie i co chwila wychodzą jakieś nowe sprawy.
Mogę nawiązać do tego, co powiedział pan redaktor. No, wiele wątków, panie redaktorze, pan poruszył.
Do tej ostatniej kwestii. Wiele, wiele, ale dla...
No, do ostatniej to pewno dojdziemy, natomiast wiele wątków poruszył.
Tak, chciałbym do niej jeszcze przejść.
No, ja rozpocznę od synodu. Ja sądzę, to jest moje osobiste zdanie, że w tej tak bardzo dynamicznie zmieniającej się rzeczywistości, Te 30 lat, które upłynęło, to jest ponad pokolenie od ostatniego synodu. No to pewnie już przyszedł czas, żebyśmy przynajmniej bardzo poważnie to rozważyli. Ja przypominam sobie zespoły synodalne w Warszawie. Gdyby nie zespoły synodalne, nie powstałaby w ogóle akcja katolicka, która niestety dzisiaj także przeżywa kryzys, prawda? Czyli jeżeli byśmy chcieli znowu nadać nową jakość relacjom między duchownymi a świeckimi, to na pewno dobrze zorganizowany synod duszpasterski by nam w tym pomógł.